Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mar Ek, witam was na moim kanale. Dzisiejszy odcineczek, live <laughs> to będzie, jak widzicie, Roblox, granie z widzami. Czekajcie. Zobaczę, czy mnie dobrze słychać, dobrze? Poczekajcie chwilę. O, no i dobrze. Witam was bardzo serdecznie. No dobra, więc możemy zaczynać. Jak widzicie, no będę grał sobie w Robloxa. Jeszcze sobie tutaj zrobię takie małe ustawienie. Jakby mi przełączyło tutaj. Dobra. Jakby mi przełączyło, żeby ekranu nie stracić przechwytywania. No to jak? Kolega chyba nie doszedł. No, tutaj link jest trochę... Tutaj zły dam link na moją grupkę tutaj, na Discordzie. Więc za chwilę go poprawię, po live'ie go poprawię. No bo coś się zepsuło i no wiecie, wyłączył się live. Zobaczę jeszcze, czy działa. Działa, no. Dobra, więc zapraszam do gry, można dołączyć do Discorda. Subskrybujcie mój kanał, wciskajcie dzwoneczek, łapencję do góry. Ja zapraszam tutaj, o tutaj, jak chcecie ze mną grać, to na taki kanał głosowy Gry z widzami. Więc można zagrać ze mną w Murder Mystery 2. Z czego bardzo serdecznie zapraszam. Dziękuję za jedną subskrypcję nową. Nie wiem, kto to dodał, ale może akurat będę wiedział kto. Ale dziękuję bardzo serdecznie za subskrypcję. Można donatować. Wchódźcie na moją grupkę tutaj na Discordzie. Jak chcecie ze mną pograć tutaj. Zresztą ta grupka to jest właśnie do takich rzeczy. Więc bardzo zapraszam. Kolega miał dołączyć, ale widać, że chyba nie ma czasu. No nic, dobra, więc zaczynamy. Zostawiajcie łapki do góry. Może akurat ktoś się trafi.
Zobaczmy. Dobrze, wszystko jest zapisane, no okej. Wszystko jest okej. Można tak powiedzieć. No, dobrze słychać wszystko. Teraz boję się, żeby mi tutaj gra za chwilę jakiejś głośności nie włączyła. Bo ja lubię z głośnością grać, ale nie aż do przesady. No. No dobrze, niech będzie. Teleport friend. O, chyba... A. Czyli chyba z kolegą nie będę mógł zagrać. Tak mi się coś zdaje. Z tego, co mi tutaj system pokazał. Czy w ogóle jest jakiś głos? Nie ma. Dobra. Mam pytanie. Jedliście już pączki? Bo ja tak. Już jeden pączek zjadłem. <laughs> Dzisiaj tłusty czwartek, tak jak u góry jest napisane. O Jezu, czekajcie. Co się znowu stało z tym ekranem? Człowieku. Pytanie. Za 100 punktów. Co ja z tym zrobiłem? Już, teraz widzicie. <laughs> Wiedziałem, że coś tam popsułem po prostu w skryptach, ale już jest okej. Więc spoko, spoko loko, już działa wszystko. Teraz widzicie napis Tłusty czwartek. A! Jezu! Weź, człowieku! Co ty mnie tutaj straszysz? Ile pieniążków? Dawaj, dawaj! Ja nic nie widzę. Dobra, bo trochę to jest tak... Będzie chyba od razu lepiej. Jak? Teraz będzie mnie słychać? Dopiero tutaj jest. O Jezu, jakie duże opóźnienie jest. Na serio. O kurde.
Ja pierniczę! Muszę tak powiedzieć. Tutaj gdzieś jest morderca. Gdzie? A! Jezu! <laughs> Co to było? Sztosik po prostu, jak na pierwszą rundę. Mnie chyba nie załatwiła. Tak mi się zdaje. No, tak myślałam, że to ta. Dawaj, koleżko, dołączaj, dołączaj. Czekamy, aż zagłosujemy na następną mapę. A, Jezu! Dobrze słychać, dobrze, dobrze. Bo ja myślałam, że mnie zagłusza tutaj piosenka. Czy ta muzyka, jak to nazywacie. Fuck! Już wiem, która to. Aś, aj idź ty. Do diabła. Wszystkich pozałatwiali? A nie, to wygrał szef, to dobrze. No i dobrze. Dobra, dajemy. Dajemy, dajemy. Napisz na czacie, droga widzko, czy drogi widzu, czy chcesz ze mną zagrać w Robloxa w tą grę. Bo oczywiście to jest gra teraz z widzami i taki jest tytuł, ale skoro nie chcecie grać, to będę musiał zmienić tytuł gry. Oj, pfu, tytuł live'a. <laughs> No, też tak może być. Ach, chciałem być mordercą. W grze oczywiście, no przecież nie na żywo. <gasps> Ja idę stąd. <laughs> Udajmy, że tego nie widzieliście. <laughs> Gdzie ja weszłem. <laughs> Gdzie? Co się dzieje? Ja pierniczę, co tu się dzieje? Co ten chłop... Co ten chłop robi? <gasps> Ja pierniczę. <gasps> Idę stąd, <laughs> za dużo ludzi. Idę stąd? Nie.
O ja. Ja pierniczę byłem tam, znaczy, no. <gasps> Ja. Dobra, nagrywa się. No serio? No ludzie, no czego nie chcecie grać? Zapraszam na Discorda, linki w opisie, można donatować. Jak tak, jak chcecie tak, to żeby być wyróżnionym na live, to można donatować, mi to bez różnicy. Czego nie chcecie nic pisać? Czego jest jedna osoba? To jest największe pytanie. Kiedyś to było więcej.